Witam serdecznie. Po prezentacji o odwodnieniach liniowych, która bazowała na materiałach tradycyjnych, czyli na betonie, chciałbym powiedzieć parę słów o termoplastach i duroplastach, czyli o materiałach tak zwanych tworzywach sztucznych. To, co jest bardzo istotne, należą one do tej samej grupy polimerów, natomiast różnią się zdecydowanie właściwościami. I tak jak do termoplastów, gdzie mamy do dyspozycji polietylen, polipropylen i polichlorek winylu, tak duroplasty należą do grupy chemoutwardzalnych i tutaj jest głównie GRP. To, co jest bardzo istotne, każdy z tych materiałów ma nieco inną charakterystykę i wymaga zupełnie innego podejścia projektowego, różnych warunków brzegowych, różne elementy są niezbędne do sprawdzenia w trakcie projektowania. Natomiast postaram się w mojej prezentacji troszeczkę unieść się ponad to, że reprezentuję firmę Uponor i bardziej tak ogólnie przedstawić problematykę związaną z projektowaniem i różnicami pomiędzy poszczególnymi materiałami. To, co jest bardzo pomocne w określeniu pewnych właściwości, to normy. I tutaj w roku 2018 powstała nowa norma 89224, która dotyczy termoplastów, czyli rur polietylenowych, polipropylenowych i PVC i dotyczy zarówno rurociągów ciśnieniowych, jak i kolektorów grawitacyjnych. To, co jest istotne, bo skupimy się tutaj głównie na grawitacji, to dotyczy to rur do średnic 3-metrowych, czyli praktycznie cały zakres. Zachęcam do zapoznania się z moją prezentacją bardziej tak szczegółowo, będzie na pewno w materiałach dostępnych na stronie internetowej, natomiast tutaj z braku czasu ja tylko na pewne aspekty najistotniejsze zwrócę uwagę. W załącznikach do tej normy odpowiedziano na bardzo wiele pytań, które pojawiały się w trakcie rozmów z wykonawcami, inwestorami, między innymi pytanie dotyczące trwałości użytkowej. I tutaj są badania potwierdzające, iż możemy mówić o ponad stuletniej trwałości zarówno kolektorów grawitacyjnych, jak i rurociągów ciśnieniowych. Kolejny element to odporność na ścieranie, bardzo istotne zarówno na etapie eksploatacji, jak i w przypadku czyszczenia. I tutaj termoplasty, zwłaszcza polietylen, charakteryzują się doskonałą odpornością na ścieranie. Kolejny element to szeroki zakres odporności chemicznej w pełnym zakresie pH, natomiast dokładnie jest taka jeszcze dodatkowa norma 10358 i tam uszczegółowione są odporności dla danych stężeń i temperatur na poszczególne związki. Odporność na UV. Polietylen w kolorze czarnym stabilizowany sadzą jest w pełni odporny na UV, może być stosowany na powierzchni terenu, na podporach bez ograniczeń.
Kolejny element to chropowatość, co ma bezpośrednie przełożenie na przepływ hydrauliczny i tutaj polietylen charakteryzuje się stałym, niezmiennym w czasie współczynnikiem chropowatości bezwzględnej o bardzo małej wartości. Elastyczność. Termoplasty zachowują się elastycznie, a tak naprawdę wiskoelastycznie, co przekłada się na bardzo dobrą współpracę z gruntem i też na podstawie tego załącznika możemy powiedzieć, że wpływa to na wskaźnik usterkowości i jest on sześciokrotnie niższy niż dla materiałów tradycyjnych. Kolejny bardzo ciekawy element, załącznik A, to sztywność obwodowa. W termoplastach określamy sztywność obwodową na podstawie normy i mówimy tutaj o klasie sztywności obwodowej. Natomiast to, co jest istotne, określamy ją po wyprodukowaniu rury i klasyfikacja, metoda badania jest zgodnie z normą 9969 i wiemy, że w przeciągu 50 lat ta sztywność będzie rosła. Może wzrosnąć aż o 20%. Jest to typowe dla termoplastów. Natomiast w przypadku porównania z duroplastami mamy do czynienia z nieco inną sztywnością, inną metodą badania i mówimy tutaj o tak zwanej sztywności początkowej dla duroplastów. Ona jest określona zgodnie z inną normą. Natomiast dodatkowo z wymagań normy 14364 wynika konieczność określenia dla duroplastu długotrwałej właściwej sztywności obwodowej uwzględniającej zjawiska relaksacji i pełzania. Stąd też musimy pamiętać o tym, że zapisy w specyfikacjach muszą tutaj rozróżniać, czy definiujemy termoplasty, czy duroplasty. Nie można bezpośrednio przenieść norm z jednej grupy materiałowej do drugiej grupy materiałowej. Także warto o tym pamiętać, że sztywność dla termoplastów będzie nam rosła, dla duroplastów może maleć w czasie. I to znajduje odzwierciedlenie w dokumentacjach, w specyfikacjach przetargowych, gdzie dla duroplastów żądana jest sztywność początkowa i sztywność długookresowa, bądź też jest podnoszona sztywność początkowa, tak żeby uwzględnić ten spadek sztywności w czasie. To, co jest bardzo ważne, to jeżeli zastanowimy się nad idealnym systemem, to będzie miał on pewne właściwości, wymagania, których byśmy sobie oczekiwali. Wydajemy pieniądze, chcielibyśmy mieć inwestycje na lata i tu podstawowym parametrem to oczywiście jest szczelność. Dobrze byłoby, gdyby materiał był nienasiąkliwy, gdyby była jednorodność materiałowa, gdyby udało nam się wyeliminować uszczelki, gdybyśmy mieli zapewnione przenoszenie sił osiowych, utrzymanie stabilności, czyli brak możliwości sklawiszowania, rozszczelnienia, rozsunięcia połączeń, czy brak konieczności stosowania dylatacji. I to byłby taki system idealny. I tutaj wpłynie to bezpośrednio na minimalizację kosztów pełnego cyklu życia. To, ile będziemy musieli w przyszłości poświęcić czasu i pieniędzy na odtworzenie infrastruktury, na naprawę infrastruktury. Pewne elementy, jeżeli zwrócimy na to uwagę na etapie projektowym i wykonawczym, no znacznie nam zminimalizują ten koszt całkowity. To, co jest ważne, no, systemy rur, zbiorników z polietylenu no, próbują zbliżyć się do tego wzorca, do tego modelu, który byśmy sobie oczekiwali i poza spełnieniem tych punktów z poprzedniego slajdu charakteryzują się przede wszystkim dużym zakresem sztywności obwodowych, gdzie możemy dostosować się do warunków gruntowo-wodnych i obciążeń komunikacyjnych, jak i też dużym zakresem średnic nominalnych, czyli tutaj jest pełna elastyczność, jeśli chodzi o dobór konfiguracji zbiorników, które mogą być dostosowane do miejsca, którym dysponujemy, czyli mogą być to układy szeregowe, szeregowo równoległe, mogą być zbudowane z poszczególnych zbiorników o różnych średnicach połączonych w oparciu o spinki. No i oczywiście weryfikacja, to co było podkreślone, stateczności na wypór. W wielu przypadkach uzyskanie minimalnego naziomu, który zagwarantuje nam stateczność na wypór, no i też utrzymanie pompowania aż do uzyskania tej rzędnej terenu, no zagwarantuje nam możliwość rezygnacji z dodatkowego dociążenia. I efektem tego mogą być zbiorniki o bardzo dużych pojemnościach, dostosowane do rzeczywistych warunków gruntowo-wodnych, do obciążeń komunikacyjnych, gdzie nad taką baterią spokojnie można zlokalizować parking bądź plac manewrowy. Także jest to ogromne, ogromne ułatwienie. Nie wymaga taka bateria żadnych dylatacji, a też jest możliwość rozbudowy w przyszłości poprzez dodatkowe króćce. To, co jest bardzo ważne, to wszystkie te elementy łączone są na budowie poprzez spawanie ekstruzyjne, czyli eliminujemy uszczelkę. Uszczelka, poza tym, że powinna być dobrana do charakterystyki ścieków, no to jeszcze powinna być długowieczna. Natomiast no, nie ma takich materiałów uszczelkowych, które zagwarantowałyby nam długowieczność. Także jest to najsłabszy punkt połączeń. Stąd też, jeżeli udaje się eliminować ten element poprzez spawanie ekstruzyjne, no jest to ogromna zaleta. Taki system może być jednorodny i spawanie ekstruzyjne jest tutaj najlepszym rozwiązaniem. Elementy dostarczane są w odcinkach maksymalnie 15-metrowych i wszystko łączone może być na budowie poprzez spawanie ekstruzyjne. Lokalizacja kominów, dodatkowych dolotów, spinek, przelewów, to wszystko jest w pełni dowolne, zgodne z projektem, łączone poprzez spawanie ekstruzyjne. Także kilka takich przykładów możliwości. Oczywiście zabudowa regulatora na wylocie nie stwarza żadnego problemu, mamy cały system jednorodny.
Kilka przykładów z realizacji. Widzimy tutaj zbiorniki równoległe, które łączone są poprzez spawanie ekstruzyjne, połączone dodatkowo spinkami. Wszystko to daje nam gwarancję 100% szczelności. I bardzo ciekawe rozwiązanie. Wszyscy wiemy, że możemy korzystać z retencji kanałowej i tam, gdzie jest to tylko możliwe, warto z takiej retencji korzystać. Natomiast kolejnym etapem jest tak zwany kanał retencyjny, kanał retencyjny ściekowy, gdzie poprzez odpowiednie zaprojektowanie lokalizacji przegród, oczywiście weryfikacja poprzez symulację dynamiczną, możemy uzyskać całkowite, prawie całkowite wykorzystanie objętości kolektora i taki retencyjny kanał ściekowy został opracowany przez Politechnikę Rzeszowską, która wykonuje obliczenia w tym zakresie i daje pełną dokumentację. Natomiast my mieliśmy tą przyjemność, że byliśmy dostawcą na jeden z obiektów właśnie już takiego kanału retencyjnego z przegrodami i pierwszy etap na tyle był obiecujący realizacji i założenia projektowe jak najbardziej tutaj się potwierdziły w praktyce, że inwestor zdecydował się na realizację kolejnych etapów, także to jest bardzo, bardzo ważne. I też właśnie takie doświadczenia inwestorów, pozytywne doświadczenia, no, warto też uwzględniać w specyfikacjach przetargowych. Mamy do czynienia, jeśli chodzi o termoplasty, z materiałem długowiecznym. Warto prosić czy stawiać jako warunek nie tyle, że jakaś firma dostarczyła materiały, ale właśnie od inwestorów takie referencje na przykład z 10-20-letniej bezawaryjnej pracy danego systemu. Jest to bardzo, bardzo istotne i weryfikuje tak naprawdę, czy dany system dla kolejnego inwestora będzie przydatny, czy nie, no i wpłynie też na określenie tych kosztów życia i minimalizację kosztów życia. Istotnym też jest bardzo często też żądanie gwarancji, na przykład dziesięcioletniej. To też pokazuje zaufanie do danego systemu i warto takie elementy w specyfikacjach przetargowych wprowadzać. Natomiast to, co jest istotne, no pamiętajmy, że każdy materiał ma swoją specyfikę, ma swoje normy, ma swoje wytyczne i tutaj przy dopuszczeniu kilku materiałów na jednym przetargu, no to należy rozdzielić. Dla duroplastów normy są inne, dla termoplastów inne, wartości sztywności inne tutaj, inne tutaj, inne parametry projektowe. Jeżeli będziemy o tym pamiętać, będzie na pewno dużo łatwiej i z większą świadomością obiekty będą projektowane i później bezpiecznie eksploatowane. Bardzo dziękuję za uwagę.